Kidello widzowie, serdecznie was witam! Dzisiaj jest pierwszy dzień naszej cudownej e, nauki w Szkole Magii i Czarodziejstwa Magika. Widzowie, jak widzicie, ja już jestem ubrany w piękny kostium, który do mnie przyszedł, tylko tutaj mnie coś u góry jeszcze uwiera, tak mam wrażenie, że to jeszcze nie jest dobrze dopasowane do mnie, ale to ja tam skargę magicznemu zaraz złożę, że tutaj to nie na moje rozmiary, widzowie, wiecie, to jest jego też pierwsza chyba szkoła magii i czarodziejstwa, więc nie bądźmy tutaj, widzowie, wymagający, zobaczymy, czego magik nas będzie chciał nauczyć. Jak wiecie doskonale, dostaliśmy już właśnie przydział, e, co mogliście zobaczyć na odcinku Tosta, więc kto nie widział, no to wpadajcie serdecznie do niego i zobaczcie sobie, jak to tam wyglądało. Jesteśmy rozdzieleni na dwie drużyny, no i w dzisiejszym odcinku jestem ciekaw, co się w Szkole Magii i Czarodziejstwa Magika wydarzy, bo to jest tak naprawdę chyba nasz pierwszy dzień i dzisiaj będziemy się może już uczyć jakichś zaklęć albo czegoś, nie wiadomo. Tak naprawdę to jest pierwszy dzień, więc pewnie też na spokojnie będziemy musieli poznać wszystkie tajniki magii, a wy, widzowie, poznajcie wszystkie tajniki naszego serwera na kidowice kropka p l, ponieważ tam wystartował nowy One Block i na tym One Blocku jest rywalizacja między mną a Tostem na otwieranie skrzynek, dlatego jeżeli jesteście w mojej drużynie, drużyny Grzabek Dave'a, to wpadajcie i kupujcie moje skrzynki, bo pierwsza osoba, która wydropi całego seta, cały set będzie miała jedna osoba, czyli e, czapeczkę, klatę, spodnie i buciki, no to przyjeżdżam do tej osoby w prawdziwym życiu. Pierwsza osoba, która to uczyni i opublikuje na Discordzie na kanale spotkanie z Dave'em e, zdjęcie, że ma cały ten secik i my to później zweryfikujemy, no to do tej osoby wpadam w prawdziwym życiu, tylko to musi być gdzieś na terenie Polski, nie? No to jest bardzo ważny szczegół, żeby to nie było gdzieś, nie wiem, we Francji albo gdzieś. E, wpadajcie też na Kidsklep po takie kozackie koszuleczki, które mam tutaj teraz na sobie, bo ich dostępność jest limitowana, więc spieszcie się zakupywać, bo może ich za niedługo nie być. A ja, widzowie, lecę czym prędzej do e, Pixona, bo Pixon jest ze mną razem w e, nie tyle gangu chłopaków, co też w drużynie chłopaków, oczywiście w naszej szkole magii i czarodziejstwa Magika, więc wbijam do niego. Pickers, jesteś tu? Halo! Pixon! Gdzieś ty?
O, Dejwo, siema, oj!
O! Siema, ej! Czemu ty nie masz mundurka, Pickers? Co ty robisz?
Jak to? Jak to? Za zapomniałem się przebrać.
No jak się zapomniałeś? No to leć się szybko przebrać, no chłopie, no co ty no? No Pickers, no ubrałeś się, no!
O, dobra, szybko się przebrałem, jak wyglądam?
No! Ja nie mogę, no i teraz to wyglądasz jak prawowity tutaj uczeń, jak prawowity uczeń szkoły magii, no to mi się podoba, no. Wreszcie elegancko. Dobra, brachu.
No ty też niczego sobie. Wyglądam jak bracia.
Jesteś gotowy na pierwszy dzień? Jesteś gotowy na pierwszy dzień? Chodź jeszcze, zobaczymy może ten, jak dziewczyny tam, nie?
Nigdy nie byłem gotowszy.
Chodź, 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 chodź jeszcze do dziewczyn, zobaczymy, jak one się tam prezentują.
I razem są.
A, wbijamy do nich, ej, dziewczyny, co tam wy sobie
Dobra, ja jeszcze wezmę
No,
razem?
to,
hejka, hejka.
O, jakie mundurki macie fajne.
to i dobra, to jeszcze. O, hej!
Razem siedzicie, ej, właśnie, jak wyglądacie, ej, dobra, fajnie wyglądacie w tych mundurkach, kozacko, team dziewczyn,
A my, a my, Dawid stanie obok mnie.
Wy też
a my?
Ale wy też fajne macie.
fajnie macie tutaj taki szalik.
A, no jest, jest, jest drużyna tutaj gotowa do akcji, czekaj, aż sobie, o nie, ja zostawiłem gdzieś mój plecaczek, dobra, a nie, mam, mam go na plecach, dobra, nice, okej. Okay. Co za drzwi?
Ej, przyjaciele.
Co ty, co przyszedł, przyszedł
O,
O!
trzeci, jak
o!
Ej, ale nie śmiejcie się, tak?
wygląda? No jak tutaj się nie śmiać, chłopie, co to jest, co to jest za strój? Nie, to się...
No co?
Ale nie ładnie wyglądasz w miarę.
Ale no dobrze mi fituje chyba, nie? Ja ogólnie wygląda, jakby był najmocniejszy z was wszystkich.
Znaczy, no, znaczy, inaczej, powiem tak.
<laughs>
Ej, mam pomysł, mam pomysł.
Co? Jaki pomysł, co?
Zrobimy sobie zdjęcie.
Nie, nie będziemy, nie będziemy robić sobie paznokci wspólnie. A, dobra.
Robimy sobie wspólne zdjęcie, o dobra, ale nie, bo to...
Ja no, dlaczego, dlaczego musimy
Ale nie mogę odwrócić.
To magiczny nam zrobi!
uwieczniać, jak ja wyglądam tak fatalnie?
Magik nam zrobi, no, w
A dobra,
Magiczny nam zrobi,
szkole.
dobra, bo mi kamera tutaj.
właśnie! Dasz aparat magicznemu. Ej, dobra, jak to kozacko wygląda. Ej, mam do was Pytanie, w ogóle właśnie, my możemy chyba normalnie rozmawiać, nie? No nie jesteśmy przeciwnikami, po prostu jesteśmy w innej klasie chyba, nie? Czy jak to w ogóle działa?
Nie
No tak, no
Nie, gang
wiem, jak będzie się ze mnie
nie, w szkole innej
dziewczyn z wami nie rozmawia.
śmiał, to będziemy...
Pa, idźcie we dwóch, we dwóch
<laughs>
No jak nie?
musicie wyjść.
No nie, działamy razem jako
No
No, palcie wrotę.
grupa.
żartuję, przecież żartuję.
<laughs>
Ej, w ogóle wydaje mi się, że tutaj będzie dość śmiesznie, nie? Bo Tostu, <laughs> Tostu impostor.
Aha.
Ej, ale pamiętaj w ogóle, Tostu, nie, że jesteś...
Jaki impostor? Ja tego... To nie jest z mojej decyzji, tak?
Pamiętaj, że jesteś w gangu chłopaków, nie? Jak będą jakieś tajemnice, to masz nam powiedzieć, nie? Wiesz, o co chodzi. Gang chłopaków ponad wszystko, nie?
No... Fajnie, że teraz to mówisz, nie?
Na pewno.
Jak one są obok nas.
Też możecie mówić.
<laughs> Dobra, ej, co wzięliście ze sobą do szkoły na pierwszy dzień? Co macie w plecaku? Bo ja mam trochę rzeczy.
Miecz, kilof, siekiera i łuk, żeby zniszczyć tą całą czapkę głupią.
<laughs> No.
Ja mam siedem podręczników, cztery zeszyty, butelkę z wodą, ziemniaki i, i ten, i mięso.
Ja też wziąłem kilka rzeczy.
A, a co?
Cóż za prymus, można byłoby powiedzieć. No, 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 przygotowana.
A po co ziemniaki? Będziesz gotować obiad?
Nie no, jak zgłodnieję, no to tam sobie zjem.
A, no to w sumie jest jakiś dobry pomysł.
Dobra, ja się mogę pochwalić co mam w plecaku.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wiadro wody, czapka cyklopa, dwie potki na niewidzialność, trójząb, e, jakiś...
Ej, potka na niewidkę jest spoko w sumie. Ej, dobra, będzie można robić magika ten, można jakby robić jakieś żarty.
No tak. Potka na Slownessa i jeszcze takie coś.
Ty, Tosia też ma, Tosia też ma potki na magika.
Ja mam płatkę na niewidzialność.
Ej, ty jeszcze ten róg masz, co jest? Dobra, lecimy! Jesteśmy chyba wszyscy gotowi, możemy lecieć w stronę szkoły, dawajcie. Ja w swoim plecaku, póki co widzowie widzicie, mam trzynaście granitu i sześćdziesiąt cztery dirta, to jest moja zawartość plecaka. Nie.
Kampania?
A ja mam jeszcze zapalniczkę.
Lecimy zniszczyć czapkę.
Chodźcie, nie, nie niszczymy czapki, nas przydzieliła dobrze, tylko ciebie przydzieliła źle. Ej, a macie już różdżki?
Zróbcie to dla mnie, przyjaciele.
Macie już w ogóle różdżki, czy nie
Nie
Mamy, ale
macie?
Nie, my nie
mam, nie. Ja
Ja nie.
dostaliśmy.
będę czarował tym nożem, ja będę czarował tym nożem.
To możliwe, że dzisiaj w ogóle od magicznego dostaniecie te różdżki.
Zaraz na tym.
Możliwe, że dzisiaj będzie...
No przecież nam dał,
A może my
No ja mam
w sensie no.
dostaniemy, bo ogólnie dziewczyny są lepsze, więc my może dostaniemy już jakąś e, wyposażoną różdżkę.
nadzieję już.
Ta, wyposażoną, no.
Oby, oby, będę, będę się śmiał tak z was, nie? Jak wy dostanie, dostaliście takie, takie drewno, jakiś, jakąś wykałaczkę, a my dostaniemy potężną różdżkę.
Nie ma szans, nie ma szans. Każdy ma dostać porówno, więc mam nadzieję, że tutaj magiczny również da, bo mówił, że ma być porówno.
Tak. A ja dostanę pewnie jakąś atrapę różdżki.
<laughs> Nie no, ty już dostałeś, ty już masz. Ale no przez to, no wiadomo, no Pickers, widzowie Pickers no tam ukradł w poprzednim odcinku różdżkę, więc no, to dlatego.
Nie ukradł, tylko pożyczył.
No jak
Ja myślę, że magik urwie ci
I to jeszcze w
pożyczył, jak ona czary miała.
gałązkę z drzewa.
dodatku oddał, i to jeszcze w dodatku oddał i przeprosił.
Tak, od... <laughs> oddał i przeprosił, oddał dopiero jak przepytał. Jakbyś oddał wcześniej, to może nie było problemu.
Ale oddał.
Dobra, zobaczymy.
Ja myślę, że może ci magik zerwie jakąś gałązkę z drzewa po prostu.
Magiczny, magiczny.
Ej, a gdzie jest magiczny? Gdzie jest w ogóle magiczny? Tu go nie ma? Okej, dobra.
Może w sali już, może w sali już.
Może się zwolnił.
Może,
A może on czeka na nas?
<laughs> Może się zwolnił.
może się zwolnił.
<laughs>
Pierwszy dzień magiczny już nie wytrzymał.
Już mu się nie chce.
Zobaczył, jakich ma uczniów i stwierdził, dobra, rzucam tą robotę. Dobra, to chodźmy.
O, magiczny.
O, jest.
O!
Jest?
Witam, słychać was już z drugiego końca Kidowic, jak idziecie. Wy macie piękny ubiór, moi drodzy.
Siema, Zyro.
Witam najlepszego nauczyciela!
A?
Witam!
Fajnie, fajnie.
Super nauczyciel, witamy. Witamy z Pickersem, najlepszego nauczyciela gang chłopaków.
Siema.
Dzień dobry, zapraszam do naszej sali lekcyjnej.
Siema.
O, pięknie, pięknie. E, ja mam jeszcze pytanie, zanim wejdziemy.
O, świetnie, już się nie mogłam doczekać.
Parami, parami!
Mm, ja mam pytanie, zanim wejdziemy, czy są jakieś rzeczy, których nie wolno wnosić na terenie sali?
Tak, rzeczy niebezpieczne.
A co?
A, to ja na luzie.
A, patrzcie, co
Co?
<laughs> Już wlazł od razu.
mam.
Tak jak nóż.
Co?
E, e, ktoś ma, ktoś ma nóż?
Jaki nóż?
E, skąd ty masz taki nóż? Ej! Co jest?
Oj, oj, oj!
Skąd ty masz takie kozackie rzeczy? Ja!
To jest, to jest... Yy, gdzie jest ta czapka? Jest dalej tam, gdzie była?
A co, masz jakiś problem do czapeczki?
Co cię to interesuje?
Idę, idę z nią przegadać dyskusję wczorajszą i decyzję.
Nie, czekaj!
Zaraz to pójdzie do dyrektora magii.
Do, do dyrektora. Kto tu jest dyrektorem? Mam dla niego świecę.
Nie, no nie, nie, o, dobra, proszę bardzo.
O, no to proszę bardzo. <laughs>
Dobra, wbijamy do sali, zapraszamy elegancko.
E! To
Co?
To moje miejsce.
by się coś się pomyliło, koleżko? Nie, kurczę, lecisz do przodu.
A może to się coś pomyliło, co?
Lecisz do przodu.
Ej, ale ty, ty, Pickers, ty siedziałeś z przodu, ty siedziałeś z przodu przecież, no.
E!
A ty Filip, ty chyba Filip z przodu, z przodu
No nie!
Nie, gang dziewczyn do przodu, a chłopaki do tyłu.
masz siedzieć.
Moi drodzy, proszę siadać.
No.
No właśnie, ej, dobra! Idź do koleżanek.
E, ale, ale co to, co?
Tutaj.
Ale co, co to?
<laughs> Idź do koleżanek.
Ej, no ale co to jest za... No nie no, co to jest za
<laughs>
A, dobrze.
seksistowskie podejście, co?
Ej, właśnie, magiczny! Zanim jeszcze zaczniemy pierwszą lekcję, bo mam ważny ten, zrobisz nam wspólne zdjęcie takie ten. Wera, daj aparat panu nauczycielowi, no.
No nie mam, bo nie działa.
No jak nie?
Patrz, zobacz.
A masz papier?
No bo paper trzeba mieć, paper trzeba mieć.
O.
E, magiczny, zrobisz nam tutaj na wyjściu, co? Tutaj na ładnie takim tle, chodźcie, chodźcie, zrobimy sobie zdjęcie. E, czekajcie, gdzie my się tu możemy, o, tutaj na tym. Jak sobie tutaj, o, tu sobie staniemy elegancko, o, a ty na magiczny tutaj ładnie foteczkę strzelisz, co?
Magiczny, magiczny.
Chodź, magiczny.
Magiczny, proszę. Magiczny, poczekaj, czekaj, czekaj, magiczny, czekaj, poczekaj.
Co oni tam robią, ty?
Ty, dasz, dasz mi mundur niebieski, bo mi wstyd będzie przed matką, jak zobaczę to zdjęcie w tym różowym.
No nie, no co ty gadasz?
Nie ma takiej...
No chyba żartujecie.
Różowy to jest piękny kolor i proszę się tak nie odzywać.
Filipie, bardzo ci ten różowy pasuje tutaj, nie gadaj tak.
Ta?
Właśnie.
Dobra.
No już tam, kurczę,
Przystojnie miejmy.
Kiedyś za starych czasów to różowy był kolor mę- mężczyzn.
nie kłam. Ta?
Uwaga!
Dobra, o,
No
Nie
siadamy tak, o.
naprawdę.
pamiętam tych czasów.
Dawaj, tak na stopniu, jak na zdjęciu klasowym.
Szybsona zasłaniasz!
No i bardzo dobrze.
Na shifcie, na shifcie.
<laughs> O nie!
Dziewczyny do przodu, chłopcy z tyłu.
No nie, no jak?
No właśnie.
No, no dobra, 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 okej, dobra, no. No, dziewczynki.
Tak, Filip do przodu, pięknie.
Wera, shift naciśnij.
<laughs> Dobra, pyk, jest zdjęcie.
Proszę bardzo.
Będzie nas tam widać w ogóle na tym zdjęciu? Pokaż, Wera, czy widać, czy, czy, czy nie widać.
Ja mam to zdjęcie?
Kto ma to zdjęcie? Wera ma to zdjęcie. Jak
Chwila,
O.
wygląda?
chwila.
Jak wygląda?
O nie, okropny, okropny
Dobrze, skitrałem się tam
Przysłoniło
fotograf.
lekko.
mnie.
Dobra, zrobimy...
Ej, co mi okulary zepsuło?
Zrobimy lepsze. Jak to wygląda beznadziejnie, jaka beznadziejna fota na start szkoły.
Okropny fotograf,
Wiecie.
Dobra, chodźcie do sali, chodźcie do sali, nie ma co.
okropny.
Dobra, sprawdzamy. Magiczny, co dla nas przygotowałeś dzisiaj? Co będziemy robić? Dobra, siądźmy sobie, o.
W pierwszej kolejności musimy sprawdzić listę obecności.
Ej, ej, ej kolego, chwila, właśnie, ty, ty się nie
Gdzie jest Pickers?
Co
zapomniałeś?
Jestem!
tutaj robisz, Filip?
Filip,
Co?
Obecny.
Ławki, ale już!
do, do koleżanek, do koleżanek, Filipie, tam do przodu.
Co? Co to? Ale dlaczego? Co to za segregacja?
Panie Szybson!
O, <laughs> no i elegancko.
No panie, właśnie, właśnie, dobrze powiedziałeś, panie. Pan, panowie siedzą z tyłu.
<laughs> Dobra, niech mu będzie, niech siada z nami chłopakami z tyłu. Do, ej, co ty masz do oku cyklopa? Co jest?
Nie, dobra, jednak nie, jednak nie, siadam z przodu.
Fajne, co?
Skoro mówisz, że... O, dobra, będę przeciwko wam. No, prowadź lekcję.
Słucham!
Jest obecna?
Kto?
Nie ma.
Co?
Tosia!
Jestem. Jestem.
Weronika!
Jestem.
Szymon!
Ale przecież mówiłeś, czy Pickers jest, no jest.
<laughs>
Dobrze. Szybson!
I, i żeby było jasno, jesteś tylko teraz na ty.
Jestem, jestem, jestem.
I Dave!
Eee, obecny!
No i mamy komplet, elegancko. Teraz musimy przydzielić bardzo ważne rzeczy. Jakie są, proszę bardzo, Tosiu?
O! Różdżeczki!
O!
Ej, no właśnie, ta, tą
O, w końcu.
No nie!
dużą, tą dużą dla mnie, tą dużą dla mnie.
Ach, tą dużą, no jeszcze czego?
Ej, co, macie takie same dziewczyny? Macie takie same, czy macie lepsze?
Pustą mamy.
No.
Te same, okej, czyli każdy jest porówno. No to dobrze, podoba mi się to traktowanie wspólnie nauczycielu tutaj wszystkich uczniów. Dobra, no to co robimy, panie nauczycielu? Czego się nauczymy dzisiaj?
No w pierwszej
Jaki zaklęcie?
Ej!
kolejności...
Ej!
Ej!
Co jest? Gdzie magiczny? Ej!
Ha, znikłem go.
Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to, jak ty to uczyniłeś, ty?
No co? E, Invisibilisus Vilisisus, no.
Co ty, co ty, kto to zrobił?
Co?
Co jest?
Który to gagatek zrobił?
Nie wiem, ja nie, nie mam takiej umiejętności jeszcze, panie
Nie wiem.
Ja.
magiczny.
Jak ja tylko zerknę, to będziecie mieć przekopane.
Ej, Deyvo!
Dobra, Dave,
To.
Witaj i uciekamy stąd.
karę, Dave do, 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 do odpowiedzi, zapraszam.
<laughs> Zaraz. No i jak ja? No czemu? Przecież ja nic nie zrobiłem!
Ja! <laughs> Bardzo dobrze.
Przecież ja...
Zapraszam do odpowiedzi, za karę.
<laughs> No...
Chcecie się tak bawić? Proszę tutaj stanąć, co ty tutaj robisz?
No...
Tylko panda może zebrać.
Dobra, <laughs> Dobra, co mam robić, panie nauczycielu?
<laughs>
Słucham.
Dobrze, wyjmij proszę jedno zaklęcie.
E, Wingardium Leviosa.
Jaki debil.
No ej, co mnie wyzywasz? Dobrze powiedziałem przecież ty.
Stop, stop, stop.
Kika, proszę siadać!
Co?
Mówi się Leviosa.
A, <laughs> dobra, a nie, dobra.
Coś ci dzwoni, ale nie w tym kościele.
No dobra, tam.
Do czego można, do czego nie można używać magii? Proszę się wypowiedzieć.
E, magii nie można używać do złodziejstwa. To na pewno. No, i to tyle chyba.
Nie jest to wystarczająca odpowiedź, proszę więcej.
No, no to magii jeszcze nie można używać. Nie. <laughs> No Pickers, no, ale mnie rozprasza, mnie rozprasza te z ostatniej ławki, no.
I ogólnie nigdy nie możesz.
<laughs> A nie...
Dobra, nie nadaje się, trzy truja.
Truja!
Wiedziałeś coś, nie coś, tak, trzy.
Dzięki!
Czekaj. Magii nie może używać do złodziejstwa, odsuń się. <laughs>
Nie, nie, ale ten Pickers, ten plecak ci widać, plecak cię pali.
No, no bo nie mogę go ściągnąć.
Ty chłopcze! Dobra, po prostu...
Posłuchaj mnie, głupcze!
<laughs> O!
Co ty robisz? Teraz wszyscy...
Oj.
O!
Jaki czar! Co jest? Jak tutaj ten, no to się pojawił. Dobra, siadaj, Pickers, w łapce, nie odwalaj.
Dobra.
Dobra, co ty...
W takim razie zapraszam teraz Tosię.
Okej.
Nie.
O nie, dziewczyny, o nie, dziewczyny, co robimy?
Nie.
Okay. <laughs>
Słuchaj, Tosiu, czy można magią zranić inną osobę?
No.
O, mocne.
M- Kurczę, nie wiem, no można, ale tylko w ostateczności.
Można. <laughs> Można w taki sposób.
I jakby nie można używać magii do przemocy.
Czekaj, czekaj, bo Tosia... Nie, nie słyszymy, co Tosia odpowiada. Siadaj, Pickers, no.
Co to za krzyki tutaj są? Ja chcę normalnie powiedzieć.
So, sorry, to...
Eee, pan Szymon za chwilę wyjdzie z klasy, bo się nie nadaje do społeczeństwa.
Z miłą chęcią.
<laughs>
Za karę, proszę wyjść, proszę opuścić lekcję, Będziesz uczestniczył, wy!
No i nara.
<laughs> No, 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 sorry za brata, panie magiczny.
Ale niereformowalny uczeń.
Tosiu, no proszę, prosimy.
Tak, można, ale tylko w ostateczności i nie można jakby używać magii do, no, do przemocy.
Ej.
Pięknie, Tosiu, piąteczka, piąteczka.
Dobrze? Ha!
Jak
Jej,
Widzicie? Tak to się
piąteczka?
dziewczyny, wygrywamy!
robi właśnie. Tak to się robi, a nie jakaś truja.
Jak piąteczka? Czemu ona pięć, a ja trzy, jak ja też ładnie odpowiedziałem?
Piona! Uuu!
Halo?
No bo ona odpowiedziała bardzo ładnie, a wy się tutaj nabijacie, śmiejecie i robicie jakiś tu cyrk, a nie lekcję.
No nie, no to...
I teraz bardzo ważna rzecz.
Co takiego? Co tak...
Idziemy, koniec lekcji, zapraszam, yy, zajęcia na polu.
Aha.
Co ty tu robisz?
<laughs> Ej!
Ale to budę!
No, no Pickers, no przestań!
<laughs>
My się tu będziemy uczyć, no weź ogarnij się, chłopaku, no! Przecież to...
Słuchajcie, nie interesuje już mnie, Pickers, już się współczuję y, tego wyzwania, teraz jest konkurencja.
Co teraz, panie magiczny?
Kto znajdzie pierwszy, wię... znaczy kto pierwszy, kto znajdzie więcej złotych jabłek schowanych na terenie szkoły magii, wygrywa. Proszę szybko,
Okej.
Ale czekaj, z
Co?
lecicie, możecie używać elytr.
całej szkoły?
Aha, możemy... Dobra, okej.
Ale to jest y, w- indywidualnie czy ekipowo?
Grupą, grupą, grupami, grupami.
Indywidualnie czy ekipowo?
O,
A, no to Pickers,
Dobra.
dobra, dobra.
no to dawaj, tu szukamy!
A, radź sobie sam.
Dziewczyny, dziewczyny.
Nie, no pomóż mi, Pickers, no nie bądź taki!
Dobra, żartowałem.
Szukajcie, szukajcie.
Dobra.
Weronika, to się szukajcie.
Współczuję, Dawidzie, z nim szukać.
Dobra.
No, dziewczyny, szukajcie, szukajcie.
Nie, no dam radę. A ile jest tych jabłek? Ile jest tych jabłek, panie magiczny, do znalezienia ogólnie?
Łącznie jest pięć.
Okej, dobra, dawaj, Pickers, dobra, lecimy. Czyli musimy znaleźć minimum trzy, żeby wygrać
A mamy trzy.
Pickers lecisz, co teraz?
z dziewczynami.
Zatkało
Ej!
No Pickers, no nie!
Ja też tam kilka. Ej, no ale...
Ej! Nauczyciel się znęca nad uczniem, co to ma być?
Ej, no co ja mam tutaj jakieś efekty?
Dobra, szukamy, szukamy, dawaj, Pickers, pomóż mi, pomóż mi szukać. Gdzie to?
No ale on mnie zamknął! O,
Ja nie mogę
Gdzie one mogą być te
dobra.
znaleźć.
jabłka? Eee, jakieś jabłka.
One mogą być wszędzie, czy po prostu na terenie?
Właśnie magiczny, gdzie?
na terenie szkoły magii.
Okej, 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 ale jak można używać L R, to pewnie są gdzieś wysoko pochowane. Dobra, ee, a, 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 dobra.
Na dachach gdzieś albo coś. Ej! Na dachach deyv, szukaj, mam już jedno.
Masz jedno? O, ja mam drugie, mam! Mam, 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 dobra, mam.
Co? No nie!
Ej, to jest...
Mam drugie, dobra.
Ej, mam, mam ja!
Ej, kto mnie szuka?
Vera ma jedno, nie! Dobra, szybko, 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 szybko. Jeszcze jedno musimy Pickers znaleźć i wygramy już na pewno.
No i gdzie jest? Ja nie mogę znaleźć.
Dobra, ee...
Od kiedy jestem w drużynie dziewczyn, jestem słabszy.
O, mam! Mam, Pickers, mam!
Ej.
Nie!
Mam, mam! Jest, mam! Ile masz,
Tu, mamy trzy?
Dobra, no i znaleźli trzy na pięć, to już wygrali.
Pickers? Ile masz, Pickers?
No ale jeszcze jest jedno, ja mam jedno tylko.
Ile ty masz? No to wystarczy, to wystarczy, jak jest pięć.
Dobra, cofam, mam dwa, mam już dwa, mam
Nie, oddawaj!
Dwa
już dwa.
To jest jakieś niesprawiedliwe, tu był jakiś
masz?
Mam, mam, mam.
e, przekręt na pewno.
Nice!
To wystarczyło latać, wystarczyło latać dookoła tego zamku.
To chodźcie pod magika. Chodźcie do magika, chodźcie do magika. I co ty robisz? To, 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 ej, ona mi bije, ona mi bije.
Oddawaj!
Nie, to jest nasze. Dawaj, Pickers, panie magiczny, dajemy jabłeczka, proszę. Moje dwa. Pickers tutaj też ma dwa. Ej, nie, z tego, oddaj tu. No, dobra. Panie magiczny, gdzie ty?
Posłuchaj mnie, który to znowu zrobił?
<laughs> Ej, on znowu gdzieś zniknął. Co się dzieje, magiczny, z tobą? Przecież nikt tu nie ma takich czarów. O, jesteś.
Magicznie, my mamy dwa jabłka.
Tak.
Ej, to są moje!
Ej, jak nie, no to...
Co ty gadasz? To są nasze.
My mamy dwa jabłka.
Nasze były. Nie, one ukradły, panie nauczycielu, pan widział.
Ja, ja, ja znalazłem czterdzieści ziemniaków.
<laughs> Nie no,
No, ziemniaki nas akurat nie interesują.
jak się nie nadają.
Ale ja słyszałem, że można wymienić. <laughs>
Dobrze, plusika zapisuję do Chłopaków.
Ale
No, ale my też znaleźliśmy, proszę jednego plusika dla nas.
Jest! Jest wygrana, nice!
Ale ja widziałem, kto rzucił.
No i pięknie, no i pięknie.
Ale ja mam dwa!
Dobra, panie magiczny, czy to już jest na dzisiaj koniec lekcji?
To jest na dzisiaj wszystko. Możecie się rozejść. To jest
Ha, pięknie.
Jest.
Wolny dzień w szkole.
Nareszcie.
No i to mi się podoba.
Nie no, to jest w ogóle oszustwo.
Widzowie, coś mi się wydaje, że w tej szkole będzie naprawdę dużo ciekawych przygód.